Podpisz to wreszcie, krzyknął Seweryn, uderzając pięścią w stół. Naprzeciwko mnie siedział mój były wspólnik i przyjaciel, a obok niego mój były mąż Aleksander. W ich oczach widziałam chciwość i poczucie zwycięstwa. Dokumenty, które trzymali, wymagały ode mnie przekazania wszystkich moich udziałów. Myśleli, że zapędzili mnie w kozi róg przy pomocy długów, kredytów i sfałszowanych podpisów. Spokojnie powiedziałam, że nie zamierzam podpisywać tych dokumentów. Aleksander zaśmiał się pogardliwie. Powiedział, że muszę to podpisać, inaczej stracę wszystko. Jeśli firma upadnie, wszystkie długi spadną na mnie. Wyciągnęłam z torebki mały pendrive i powiedziałam, że ta mała rzecz będzie ich końcem. Błysk zwycięstwa w ich oczach ustąpił miejsca zaskoczeniu. W tym momencie zrozumieli, zawsze byłam o krok przed nimi. Wszystko zaczęło się 8 lat temu, w 2016 roku. Po uzyskaniu dyplomu z inżynierii na Politechnice Krakowskiej i 5 latach pracy w jednej z wiodących firm motoryzacyjnych, postanowiłam założyć własną firmę eksportującą części zamienne do samochodów. Miałam wtedy 32 lata i pełno energii do realizacji własnych pomysłów. Pracując dla dużej korporacji, często widziałam niedoskonałości w produkowanych częściach i wiedziałam, że mogę stworzyć lepsze rozwiązania. Początki były trudne. Wynajęłam małą halę produkcyjną na obrzeżach Krakowa i zatrudniłam zaledwie 7 pracowników. Pierwsze miesiące spędzałam na projektowaniu innowacyjnych rozwiązań technicznych, często pracując po 16 godzin dziennie. Każdy poranek zaczynał się od mocnej kawy i kończył późno w nocy. Często zasypiałam nad rysunkami technicznymi. Mój pierwszy wielki przełom to innowacyjny system hamulcowy do luksusowych europejskich samochodów. Wykorzystując specjalny stop metali i nową konfigurację kloków hamulcowych, stworzyłam system, który był o 30% wydajniejszy i wytrzymywał 2 razy dłużej niż konwencjonalne systemy. Po miesiącach testów i udoskonaleń, wreszcie mieliśmy produkt gotowy na rynek. Sukces naszej firmy opierał się na zespole 3 osób. Ja, mój wspólnik Seweryn i mój mąż Aleksander. Poznałam Seweryna na uniwersytecie, gdzie studiowaliśmy razem. Podczas gdy ja specjalizowałam się w inżynierii mechanicznej, on studiował zarządzanie biznesem, był biegły w finansach i tworzeniu sieci sprzedaży. Dzięki niemu znaleźliśmy naszych pierwszych międzynarodowych klientów i nawiązaliśmy silne umowy z dystrybutorami w całej Europie. Aleksander, który został moim mężem w 2017 roku, ukończył studia w zakresie handlu międzynarodowego i miał rozległe doświadczenie w logistyce. Zanim dołączył do naszej firmy, pracował dla międzynarodowej firmy transportowej, gdzie zdobył cenną wiedzę o globalnych łańcuchach dostaw i procedurach celnych. Dołączył do naszej spółki w 2017 roku, w trzecim roku naszego małżeństwa, przynosząc ze sobą cenne kontakty na rynkach wschodzących. Gdy zakładałam firmę, moja ciotka Celestyna, profesor prawa handlowego, udzieliła mi cennej rady. W partnerstwach biznesowych powinnam zawsze mieć plan B.
Ludzie mogą mnie zawieść, ale dokumenty nigdy nie kłamią. Posłuchałam tej rady i stworzyłam strukturę dwóch firm. Na widoku była nasza główna firma, w której ja, Seweryn i Aleksander byliśmy wspólnikami. Jednak istniała druga firma, o której nikt nie wiedział. Ta firma należała wyłącznie do mnie i posiadała wszystkie patenty, rysunki techniczne, formuły produkcyjne i prawa do znaku towarowego. Nasza główna firma prowadziła całą swoją działalność na podstawie umowy licencyjnej z tą drugą firmą. Pierwsze lata były okresem stałego wzrostu. Rozszerzyliśmy naszą ofertę produktów o wysokiej jakości elementy zawieszenia i zestawy optymalizacji silników. Do końca 2010 roku eksportowaliśmy do 5 krajów europejskich i uzyskaliśmy certyfikaty jakości, które pozwalały nam dostarczać części bezpośrednio głównym producentom samochodów. W 2010 roku pandemia postawiła przed nami znaczące wyzwania. Łańcuchy dostaw zostały przerwane, a wielu naszych klientów zmniejszyło zamówienia. Był to trudny okres, ale udało nam się przetrwać dzięki naszej szczupłej strukturze i szybkiemu dostosowaniu się do rynku części zamiennych, który pozostał względnie stabilny. Gdy gospodarka zaczęła się ożywiać w 2010 roku, byliśmy dobrze przygotowani do szybkiego wzrostu. Zainwestowaliśmy w nową, częściowo zautomatyzowaną linię produkcyjną i rozszerzyliśmy nasz zespół do 35 pracowników. Nasze przychody podwoiły się w porównaniu z poprzednim rokiem i zaczęliśmy planować budowę własnego zakładu produkcyjnego. W 2010 roku decyzja o rozwodzie skomplikowała sprawy. Rosnący dystans emocjonalny między mną a Aleksandrem wraz z jego oczekiwaniami co do coraz bardziej luksusowego stylu życia uczyniły nasze małżeństwo nie do utrzymania. Kiedy zdecydowaliśmy się na rozstanie, planowaliśmy kontynuować naszą współpracę biznesową z czysto zawodowych powodów. Zrestrukturyzowaliśmy udziały w firmie, ja 40%, Aleksander 30%, Seweryn 30%. W ostatnich 6 miesiącach 2010 roku zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Luki w księgowości firmy, opóźnione płatności, anulowane umowy z dostawcami. Seweryn ciągle tłumaczył to wszystko problemami w globalnym łańcuchu dostaw i skutkami kryzysu chipowego. Zapłaciliśmy 3 miliona euro za sprzęt zamówiony do naszych nowych systemów hybrydowych, ale sprzęt nie dotarł, dostawca twierdził, że nie otrzymał płatności. Zaczęłam zauważać subtelne zmiany w zachowaniu moich wspólników. Seweryn, zwykle ekstrawertyczny i komunikatywny na spotkaniach zespołu, stał się powściągliwy i zaczął prowadzić wiele rozmów telefonicznych poza biurem. Aleksander, który zwykle był skrupulatny w dokumentacji eksportowej, zaczął delegować te zadania młodszym pracownikom, co prowadziło do częstych błędów, które kosztowały firmę czas i pieniądze. Zauważyłam również, że zaczęli organizować spotkania bez zapraszania mnie.
Kiedy pytałam o te spotkania, otrzymywałam mgliste odpowiedzi o rutynowych kwestiach administracyjnych lub szczegółach marketingowych, które nie wymagają wkładu technicznego. Napięcie rosło, ale przypisywałam to sytuacji po rozwodzie i trudnościom gospodarczym, z którymi wiele firm borykało się w tym okresie. Prawdziwy cios nadszedł 15 lutego 2004 roku, kiedy zadzwonił do mnie bank. Mój wniosek o kredyt na nowy budynek fabryczny został odrzucony z powodu wysokiego kredytu już zaciągniętego przez firmę. Nie wiedziałam o żadnym takim kredycie. Kiedy sprawdziłam konta firmowe, znalazłam dokumenty dotyczące kredytu na 2,5 miliona euro zaciągniętego 7 stycznia 2004 roku z moimi podrobionymi podpisami oraz dokumenty sprzedaży licencji na niektóre patenty firmy. Początkowo myślałam, że może to być błąd administracyjny lub może oszustwo zewnętrzne. Jednak przyglądając się dokładniej dokumentom, rozpoznałam pewne wzorce językowe typowe dla Seweryna w umowach. Podpisy, choć podobne do moich, miały drobne rozbieżności, które wprawne oko mogłoby wykryć. 10 marca 2004 roku, po przejrzeniu kamer bezpieczeństwa firmy, prawda wyszła na jaw. Seweryn i Aleksander spotykali się potajemnie i mieli romans. Zaczęli zaledwie 2 miesiące po naszym rozwodzie. Podsłuchiwali mój telefon, nagrywali moje spotkania i szukali sposobów na usunięcie mnie z firmy. Zgodnie z dziennikiem Aleksandra, który udało mi się zdobyć, marzył o kupnie luksusowego domu w Szwajcarii z Sewerynem po przejęciu moich udziałów w firmie. Plan był prosty: doprowadzić mnie do kłopotów finansowych i zmusić do sprzedaży moich udziałów po niskiej cenie. Motywacja Aleksandra była jasna. Miał zarówno romantyczne, jak i materialne ambicje. Podczas naszego rozwodu nie uzyskał wysokich alimentów, których żądał, i nosił za to urazę. Seweryn z kolei zawsze zazdrościł mi sukcesu technicznego. Patenty były na moje nazwisko, duzi klienci chcieli spotykać się ze mną, a czasopisma branżowe przeprowadzały ze mną wywiady. On nigdy nie wyszedł poza bycie sprzedawcą i to go głęboko niepokoiło. Tamtej nocy płakałam godzinami w moim biurze. 8 lat ciężkiej pracy, moje patenty, moja wiedza techniczna były kradzione. Potem zadzwoniłam do mojej ciotki Celestyny. Powiedziałam jej, że nie mam siły walczyć. Jej odpowiedź była jasna. Nie musisz walczyć, już wygrałaś. Na początku nie rozumiałam, co ma na myśli. Pamiętasz tę złożoną strukturę, którą stworzyłyśmy, gdy zakładałaś firmę? Powiedziała. Posłuchałaś mojej rady i stworzyłaś plan B. Błysk zrozumienia przeszedł przez mój umysł. 8 lat temu, w 2016 roku, kiedy zakładałam firmę, moja ciotka ustrukturyzowała nasz model korporacyjny. Na widoku była nasza główna firma. Seweryn, Aleksander i ja byliśmy w niej wspólnikami.
Ale w cieniu istniała inna firma, całkowicie moja, która posiadała patenty, rysunki techniczne, formuły produkcyjne i prawa do znaku towarowego. Ta moja druga firma była właścicielem wszystkich moich patentów zarejestrowanych w urzędzie patentowym, siewenice różnych projektów części zamiennych, a nawet własności naszych specjalnych form produkcyjnych. Firma ta posiadała prawa patentowe uzyskane z europejskich, amerykańskich i azjatyckich urzędów patentowych, dokumenty eksportowe zatwierdzone przez urząd celny oraz własność całego sprzętu testowego importowanego z Niemiec. Nasza główna firma prowadziła całą swoją działalność na podstawie pięcioletniej odnawialnej umowy licencyjnej z tą drugą firmą, a w tej umowie była klauzula, która mówiła: firma licencjonująca może jednostronnie rozwiązać umowę w przypadku jakiegokolwiek naruszenia zaufania. Moja ciotka powiedziała, że nadszedł czas, aby działać, ale nie od razu. Najpierw musiałam zebrać dowody, potem zaatakować. Przez 2 tygodnie między 5 a 10 marca 2024 roku obserwowałam każdy ich ruch. Zainstalowałam małe oprogramowanie na komputerach firmowych, co pozwoliło mi zobaczyć całą ich korespondencję. Z e-maili Aleksandra dowiedziałam się, jak źle Seweryn mówił o mnie i jak planowali przejąć wszystkie moje patenty i firmę. Badając dokumenty, zobaczyłam, że współpracowali z profesjonalnym fałszerzem, aby podrobić moje podpisy. Najbardziej bolesne było odkrycie, że para kochanków wpłaciła już zaliczkę na willę w Szwajcarii za 4 miliony euro z części kredytu, który zaciągnęli w moim imieniu. Nie mogłam się doczekać, aby zastawić pułapkę, ale moja ciotka poradziła mi, abym zachowała spokój. Nie śpiesz się, zbierz wystarczające dowody, skompletuj całą dokumentację. Wstaw daty, godziny, znajdź świadków, powiedziała mi. W końcu 20 marca 2024 roku nadszedł dzień działania. Mój zespół prawny dokonał wszystkich przygotowań. Naszym pierwszym krokiem było wysłanie zawiadomienia z mojej firmy patentowej do głównej firmy z powodu naruszenia warunków umowy licencyjnej. Wszystkie prawa licencyjne zostaną anulowane w ciągu 30 dni. Odpowiedziałam, że nie wiem, prawdopodobnie jakiś błąd i że prawnicy się tym zajmują. 20 marca 2024 roku zorganizowaliśmy spotkanie ze wszystkimi naszymi starszymi menedżerami i dystrybutorami zagranicznymi. Podczas spotkania Seweryn przeprowadził dużą prezentację. Ogłosił plany na przyszłość firmy i że odejdę z kierownictwa technicznego. Wszyscy byli zaskoczeni. Ja tylko się uśmiechnęłam. Chcesz coś powiedzieć, Katarzyna? Zapytał Seweryn z triumfalnym wyrazem twarzy. Właściwie tak, odpowiedziałam i otworzyłam drzwi. Weszło dwóch prawników. Moi prawnicy zaczęli czytać dokumenty, które przyniosłam. Moja firma patentowa wypowiedziała umowę licencyjną z naszą główną firmą. Wszystkie patenty, projekty części zamiennych, dokumenty eksportowe i prawa własności do sprzętu produkcyjnego należą do mojej firmy patentowej, a nasza główna firma straciła prawo do ich używania. Wyraz twarzy Seweryna był bezcenny. Co to znaczy? Krzyknął. To znaczy, powiedziałam spokojnie, że od dziś cała produkcja i eksport naszej firmy zostają wstrzymane.
Patenty są moje, projekty są moje, sprzęt jest mój i nic już do was nie należy. W sali konferencyjnej zapadła cisza. Potem wszedł Aleksander, spóźniony na spotkanie. Co się tutaj dzieje? Zapytał. To, co się dzieje, to to, że właśnie straciłeś pracę, odpowiedziałam. Plan szwajcarskiej willi twój i Seweryna spalił na panewce. Jaki plan? Powiedział, udając niewinność. Włączyłam projektor i pokazałam całą ich korespondencję. Nagrania ze spotkań, sfałszowane podpisy i dokumenty kredytowe. To wszystko jest tutaj. Fałszerstwo, oszustwo, nadużycie zaufania. W aktach prokuratora wymaga to co najmniej 5 lat więzienia. Seweryn wstał. Nie możesz tego zrobić. Jesteśmy większościowymi akcjonariuszami. W głównej firmie tak, ale ta jest teraz niczym. Od jutra cała produkcja i eksport będą kontynuowane pod moją nową firmą. Wszyscy nasi pracownicy przejdą do nowej firmy, a wy zostaniecie z pustą skorupą firmy i stertą długów. Aleksander zaczął płakać. Katarzyna, spójrz, może możemy dojść do porozumienia. My tylko chcieliśmy zarobić więcej. Dla nas wszystkich. Nie, tylko dla was dwojga. Na waszą willę w Szwajcarii za 4 miliony. Zaliczka w wysokości a ten miliona, którą wpłaciliście, też przepadła, prawda? Twarz Seweryna zbladła jak kreda. Skąd o tym wiesz? To już nie ma znaczenia. Ważne jest to, że wasze plany się skończyły. Nasz niemiecki dystrybutor wstał i zaczął klaskać. Brawo, Frau Katarzyna. Praca z panią zawsze była zaszczytem. Jestem pewien, że z pańską nową firmą odniesie pani jeszcze większy sukces. Następnie nasz japoński dystrybutor zabrał głos. Katarzyna San, zawsze panią podziwialiśmy. Pańska techniczna genialność i uczciwość są dla nas bardzo cenne. W pańskiej nowej strukturze chcemy podwoić naszą współpracę. Nasz włoski klient również wstał. Seweryn, mieliśmy już dość twoich agresywnych taktyk sprzedaży. Bez wiedzy technicznej Katarzyny nigdy nie pracowalibyśmy z wami. Katarzyna, chcemy odnowić naszą umowę z twoją nową firmą. I to z jeszcze większymi wolumenami. Seweryn próbował wyjść z pokoju, ale przy drzwiach czekało dwóch ochroniarzy. Wyprowadzili go. Mój zespół prawny miał złożyć pozew o oszustwo i fałszerstwo. Aleksander upadł na podłogę. Katarzyna, proszę, nie chciałem, żeby zaszło to tak daleko. Tylko chciałem więcej. A teraz nie masz nic, Aleksandrze. Czasami w życiu nawet mało jest dużo. Po spotkaniu nasi menedżerowie i dystrybutorzy pogratulowali mi. Większość miała już dość autorytarnego stylu zarządzania Seweryna i luksusowych wydatków Aleksandra. Wielu powiedziało mi, jak Seweryn stale umniejszał moje decyzje techniczne i jak Aleksander źle mówił o mnie nawet klientom. 25 marca 2007 roku moja nowa firma oficjalnie rozpoczęła działalność. Tego ranka, gdy wszłam do fabryki, wszyscy pracownicy stali w dwóch rzędach, czekając na mnie.
Nasz główny inżynier, Edmund, wystąpił naprzód. Szefowo, zawsze wierzyliśmy w pani zmysł sprawiedliwości i wizję techniczną. Wszyscy wierzymy, że będziemy jeszcze bardziej udani w naszej nowej firmie. Pracownicy powitali mnie brawami. Jeden z nich krzyknął: szefowa na to zasługiwała. Inni się zgodzili. W tamtym momencie zdałam sobie sprawę, że pracownicy byli pod tyranią Seweryna i Aleksandra przez długi czas, a moje działanie ich również uwolniło. Kończąc nasze zwiedzanie fabryki, nasz kierownik produkcji Mikołaj podszedł do mnie. Szefowo, chcę pani coś pokazać. Odciągnął mnie na bok i pokazał mi na swoim telefonie wiadomości, które Seweryn mu wysłał. Seweryn oferował Mikołajowi łapówkę za ignorowanie błędów produkcyjnych i zmienianie raportów kontroli jakości. Nie powiedziałem pani o tym wcześniej, bo bałem się stracić pracę, ale teraz myślę, że powinna pani wiedzieć. 8 kwietnia 2004 roku moja nowa firma działała pełną parą. Większość naszych klientów nawet nie zauważyła zmiany. Ta sama jakość, ten sam termin dostawy, to samo wsparcie techniczne, tylko lepsze zarządzanie. 14 kwietnia podpisałam nową umowę z niemieckim gigantem motoryzacyjnym. Był to największy kontrakt w historii naszej firmy. Na ceremonii podpisania dyrektor ds. zakupów niemieckiej firmy powiedział mi: Pani Katarzyno, przeanalizowaliśmy oferty pańskich konkurentów, ale pańska opatentowana technologia zawieszenia przewyższa wszystkie. Ponadto po usłyszeniu historii pańskiej firmy, nasze zaufanie do pani jeszcze wzrosło. Partner biznesowy z wartościami etycznymi jest zawsze priorytetem dla nas. Ta umowa nie tylko dała nam przewagę finansową, ale także zwiększyła nasz prestiż w branży. Seweryn i Aleksander zostali z pustą firmą i długami, których nie mogli spłacić. Spłaty kredytów w wysokości 2,5 miliona euro się rozpoczęły, a oni nie mieli już źródła dochodu. Został złożony pozew o oszustwo i fałszerstwo. Pod koniec kwietnia Seweryn musiał zapłacić kaucję, aby pozostać na wolności, a Aleksander musiał opuścić kraj. W maju 2024 roku zadzwonił do mnie prawnik mojej firmy. Powiedział, że Seweryn wysłał list adresowany do mnie. W liście Seweryn przepraszał i błagał o przebaczenie za swoje błędy. Po przeczytaniu listu poczułam żal do mojego byłego wspólnika, ale jednocześnie byłam zadowolona, że ochroniłam się przed jego zdradą. Czasami w życiu największe lekcje są uczone w najcięższy sposób. Nauczyłam się również, że zaufanie jest dobre, ale kontrola jest lepsza i co najważniejsze, zawsze należy mieć plan B. W czerwcu 2024 roku moja firma eksportowała do 7 krajów i miała patenty na 3 kontynentach. W moim biurze w małej ramce widnieje napis: największe sukcesy przychodzą po największych zdradach. W październiku 2004 roku, podczas prezentacji naszego nowego opatentowanego systemu hamulcowego na targach motoryzacyjnych w Monachium, spotkałam kogoś, kogo nie widziałam od dawna, mojego byłego męża Aleksandra. Stał przed naszym stoiskiem, obserwując mnie z daleka.
Kiedy zrobiłam przerwę w prezentacji, podszedł do mnie. Katarzyna, gratulacje. Twój sukces jest imponujący. Dziękuję, Aleksandrze. Jak życie? Zapytałam. Trudne, powiedział ze łzami w oczach. Pracuję w małej firmie w Rumunii. Moje dawne życie jest daleko za mną. Życie czasami daje nam takie lekcje, odpowiedziałam. Wiesz, tak naprawdę Seweryn też mnie oszukał. Ciągle mi mówił, że rujnujesz firmę, że tracisz pieniądze na hazardzie, że twoje patenty są bezwartościowe. Uwierzyłem mu, bo chciałem wierzyć. To już nie ma znaczenia, Aleksandrze. Życie toczy się dalej. Czy możesz mi wybaczyć? Zapytał. Może pewnego dnia, odpowiedziałam. Ale nie dziś. Dziś patrzę tylko w przyszłość. Właścicielkom firm, które słyszą moją historię, zawsze daję tę samą radę. Zakładając firmę, planujcie tak, jakby pewnego dnia wszyscy ludzie, którym ufacie, mieli was zdradzić. Trzymajcie swoje patenty, wiedzę techniczną i kluczowe aktywa w oddzielnej strukturze. Przyjaciółka zapytała mnie, czy bycie tak ostrożną, ciągłe oczekiwanie zdrady, podejrzliwość wobec ludzi nie męczy mnie. Nie, odpowiedziałam z uśmiechem, ponieważ nie nauczyłam się nie ufać nikomu, ale ufać mądrze. Ufajcie ludziom, ale budujcie swoje systemy tak, aby w przypadku złamania tego zaufania nie stracić wszystkiego. Dziś moja firma eksportuje do 7 krajów, mam setki pracowników i obroty liczone w milionach euro, ale moim najcenniejszym aktywem jest wiara w siebie i inteligencja biznesowa. Czasami w naszych najciemniejszych momentach ujawnia się prawdziwa siła wewnątrz nas. Dla mnie takim ciemnym momentem było odkrycie zdrady dwóch osób, które kochałam. Ale z tej ciemności wyłoniłam się z największym sukcesem mojego życia. Na koniec moja rada dla wszystkich, którzy czytają tę historię. Ufajcie, ale weryfikujcie. I co najważniejsze, zawsze miejcie plan zapasowy. W świecie biznesu największym błędem jest ufanie słowom ludzi. To, co jest napisane na papierze, jest ważne, a kto przygotował te papiery, jest jeszcze ważniejsze. Teraz każdego wieczoru, gdy zamykam moją fabrykę i wracam do domu, przypominam sobie, najcenniejszą rzeczą w życiu nie są wyzwania, które napotykasz, ale to, jak na nie odpowiadasz. I nauczyłam się przekształcać wyzwania w możliwości. Jako kobieta w branży zdominowanej przez mężczyzn musiałam walczyć dwa razy ciężej, aby udowodnić swoją wartość, ale kiedy już to zrobiłam, nikt nie mógł mi tego odebrać. Moje patenty, moja wiedza, moja determinacja to były bronie, których nikt nie spodziewał się w rękach kobiety. Dziś jestem dumna nie tylko z mojego sukcesu biznesowego, ale także z tego, że pokazałam innym kobietom, że można wygrać nawet z najbardziej podstępnymi przeciwnikami. Kluczem jest przygotowanie, inteligencja i odwaga, aby stanąć twarzą w twarz z tymi, którzy chcą nas niszczyć. Moja historia to dowód na to, że czasami największe zwycięstwa rodzą się z największych zdrad i że kobieta z planem może pokonać każdego, kto ją nie docenia.